Cześć, witam się z wami PustynnyMistrz. Oto gra League of Legends Dominion. Jak widzicie, zagram sobie Jaxem. Tutaj mam Poppy, Akali, Swaina i Twisted Fate'a. A przeciwników Fizza, Fiore, Blitzcranka, Lee Sina i Siona. Mam już nowy program do obróbki filmu, więc wszystko powinno być już lepiej. <clears throat> Swain taki komputer widzę, że nie ma za, dobre, za dobrego. Dawno Jaxem nie grałem. W ogóle Dominion tak średnio ludzie lubię, ale fajnie się gra nawet, taka trochę krótsza też. Dobra, zaraz zaczynamy. <clears throat> Jak widzicie, wezmę. Nie będzie ostry poszukiwacza, te buty. Czterech top, jeden down. Down. Dobra. Jax ma stuna dobrego tutaj na Dominion, przydaje się bardzo. W ogóle dobry stun obszarowy. <clears throat> Dobra sprawa. Oby Swain nie był. F K. Dobra gra. Jest git. Szybciej. Ja biegnę do tego na górze punktu jak zawsze. <clears throat> Oby ktoś przejmował wcześniejszy. <coughs> Przepraszam. Ja mam tak jak sobie trochę potem pokaszleć. Za wolno odpalony duch, późno przybiegnę. Ale dobra. Też, że dwóch się rzuciło na przejmowanie. Nie, Akali zamuliła.
Pijamy. No, ho, ho, co to jest? Co to jest? Dobra, żegnaj. Dobra, jest. W. Widzę, że Fiora nam tego przyjmuje. Ale H P też ma, dobra, jedziemy. <clears throat> Fajnie lecę, nie? Mam nadzieję, że tutaj ją rozwalę. Nie ma szóstego, to jest szansa. Dobra, luz, ta Fiora to jest słabiutko. Jest słaba. Dobry początek mamy, mam, może to wygramy, mam nadzieję. A nie, bo nam tu... Oni lepiej organizacyjnie są. Firma obszar burzy, czy jak to? Ochronę burzy. Przyda się, do, na Jaxa dobre, do, dobra. Przydaje się po prostu. A Jax jest jeszcze trochę bardziej tankowaty, więc... Dobra, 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 szybciej, top, top. Trzeba tu topa przejąć. Nie, przegramy to, to jest przegrane, no bo to... Ten team tutaj nic nie robi, naprawdę. To jest coś strasznego. Dwa trupy, oki ze mnie kozak. Dobra, pięknie, pięknie wyszło. No, cztery punkty, oni mają trzy dokładnie. <clears throat> Czwarty przejmują. Czwarty, cztery już mają, to jest przegrane. Przegraliśmy to. Kali przejmuj, tam swoim widzę, co rozróbę robi na dole. Dobra, tego już nie ma. Musi, no, to było pewne, bo tam ma swoim dobrego. Ja mam cztery zero, chłopie. Jax ten na kopę postać na Dominion. A, T F, idę, idę mistrzu.
Dobra, jest. Pięknie. Q teraz, przyjmujemy punkt. A, fuck, fuck, fuck. Ale beznadziejny stun. Dobra, to było, to było słabe, nie, nie, nie wyszło. Dobra, obwie Merkurego chyba tak, bo Fizz jest, tam ich trochę jest, no. Chyba pojedziemy w to. Dobra, poczekamy, to zaraz będzie. To szybko pieniądze wchodzą. <clears throat> Nawet chyba przed to dno. Dobra, jest. I git. Że tego Swaina. Swaina tak nie zabijacie, jest za mocny. Nie masz bez szans, jesteście. Jesteście za słabi na niego. Dobra, bez, bez sensu. Nie no, nie, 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 nie gonić, tylko po prostu punkt trzeba przejąć. Przejmuj punkt, przejmuj, dajemy. O ja, ale miażdżąco przegrywamy. Skniusz mnie. A, przeżyję. No, dobrze zrobić, że zaczął przejmować, a nie. Nie wiem, jak dla mnie, dla nich to oczywiście dobrze. Dla mnie tak średnio. Ja spróbuję ten przyjąć. Nie, go nie. Co ty robisz? Ale goni grubas. Dobre, dobre, Poppy. Za to ci kocham. I love you. I love you. I love you. Dobre. Fajnie lata. A, jest Superman. Czyli nie wiem, jak to nazwać. Czy to jest latanie, czy co to jest? Aleluja. Ksiądz się buja. Ksiądz się buja. Ksiądz się buja. Aleluja. Ksiądz się buja. Ksiądz się buja.
Spróbuję obronić najdłużej jak dam radę. Może. Haha, listen, listen. Na razie jesteś już mój. I mine. I love to. To W ma piękne. A tu już idą, to nie. Może coś się da zrobić jeszcze z tej gry. Będziemy myśleć, to tak. Po prostu przyjmować punkty. Jest szansa. Fajnie, dobre. Dobre! Ładnie, ładnie to zrobili. Chyba że u nich nie gra ktoś po prostu. <coughs> Czasem trochę gardło mi boli. No to tak dziwnie. Ta była trudny przeciwnik. Hard. Hard war. O, trudne to było. Jestem tak fidnięty, że to, to wygraliśmy to. Się fidnąłem. <laughs> Po prostu tylko tyle. dziesięć jeden, chłopie. Fajne. Hm, ten piorun to kupę mi robi. Takie gry lubię, może być zaraz koniec, jak dobrze wszystko pójdzie. Muszę tutaj przy turecie stanąć. Pomóc idę ci, przyjaciele. Przyjaciele, przyjaciele, przyjaciele. Dobre, ale też sam padłeś. Jest nie aż tak dobre. <laughs> Dawajcie, teraz jesteście mocni. No to wbijcie na mój punkt. No, zobacz, no zobaczymy, no. Sion idzie, widzę. Sion kozaczek. Abym miał. Jakbym miał stuna, by jeszcze, jeszcze by nie żyli, więcej ich by tam padło. To jest fajne w nim właśnie. Tu nie ma Tormelda na Dominion, z tego co pamiętam. No nie, no to lodowy wtedy. Lodowy zrobimy. Widzę, że tu coś mi się wieś-, zwiesił, jakiś lag. Co się stało?
Przepraszam za to, już jesteśmy w grze. A właśnie, koniec, wygraliśmy. <laughs> Dziękuję za oglądanie, przepraszam, że ten na końcu za ten błąd. Żegna się z wami PustynnyMistrz, cześć.